I proszę Państwa, zawracamy, tak? Dwa pasy do skrętu w lewo. Do zawracania musimy wybrać skrajny lewy. Teraz zwróćmy uwagę. Po pierwszym skręcie w lewo mamy do wyboru dwa pasy. Zerkniemy sobie w prawe lustereczko i skoro nie ma nikogo z prawej, wjedziemy na prawy, tak? A skoro teraz jesteśmy na prawym, kierunek lewy, jedziemy, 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 tak, to drugi skręt wykonamy do prawego, tak?
Z prawej na prawy.
I drogi nikomu nie zajedziemy w takiej sytuacji.